Ta z pozoru produkująca same nudne, niezmieniające się latami motocykle firma ma w swojej ofercie kilka pojazdów ikon, które zawsze chciałem mieć, które w taki czy inny sposób małymi kroczkami były udoskonalane przez lata i do dziś są nieustannie w produkcji lub mają swoich współczesnych reprezentantów.
<laughs> Oj nie, ja jestem głupi na to, nie ma to tamto. Zaraz mnie poniesie, a jutro muszę oddać ten sprzęt w całości. Moje uszanowanie, witajcie ponownie, Kamil z tej strony i dzisiaj, co tutaj wam dużo będę mówił, spełniam swoje marzenie z młodzieńczych lat, kiedy to Katana była gdzieś tam motocyklem dostępnym, który miałem w swoim pokoju, oczywiście na ścianie, no bo przecież jako e, plakat, a nie e, osobiście. O ile nie lubię motocykli sportowych, niekiedy, a, takie wiecie, od biedy mogę pojeździć, to Katana zawsze była gdzieś w obrębie moich zainteresowań. W dwa tysiące dziewiętnastym roku pokazana na targach, chyba pierwszych targach w Ptaku, była ona zaprezentowana jako, jako taka wielka nowość i już wtedy mi się szalenie podobała i marzyłem o tym, że w końcu dostanę ją do testów. I dzisiaj dostałem. I to jeszcze w wersji takiej specjalnej, bo z powerpackiem taka. I były travel packi, które wam dodawały kilka bajerów tutaj. Dodały bardzo ciekawe smaczki. Po pierwsze mamy, z tego co pamiętam, inne siedzenie, tutaj z tym czerwonym paseczkiem, bardzo ładnie korespondującym z czymś bardziej istotnym, czyli zaciskami czterotłoczkowymi Brembo, radialnie zamontowanymi, które hamują, uuu, no spokojnie są w stanie wyhamować nawet z nawiązką ten sprzęt, przypuszczam, żeby zabrać go na tor, a podejrzewam, że na takich ciasnych torach, jakie mamy w Polsce, on się by sprawował naprawdę nieźle, nawet w moich rękach. To heble naprawdę wystarczają spoko. Z tyłu mamy już zwykłe Nissiny, ale z tyłu jest też ten piękny, z nakładkami karbonowymi. Ach, muszę go dotknąć. Akrapowicz.
Powiem tak, e, malowanie i wykończenie tego wahacza pozostawia troszkę do życzenia i to jest chyba jedyna rzecz, do której się przyczepię w tym motocyklu. Bo reszta jest spoko. To jak on jeździ jest spoko, to jak on wygląda jest absolutnie spoko. No, ma ten nowoczesny sznyt, ale też nawiązuje bardzo dobrze do tej oryginalnej pierwszej katany z lat osiemdziesiątych jeszcze. I to mi się niesamowicie w tym motocyklu podoba. W ogóle te znaczki. Tu mamy katanę, tu mamy katanę, tu mamy katanę z napisem katana. Oczywiście pod licznikiem mamy katanę i na samym liczniku po włączeniu. A, sorry. A jak włączymy licznik, tutaj taka fajna grafika, też z logiem katany, luzik. No i oczywiście na kluczyku jest katana. Także git. Oj, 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 ależ to mi się podoba.
Tak się szczęśliwie złożyło, że w tym roku zacząłem dość mocno z marką Suzuki jeździć, ponieważ te motocykle w większości były już objeżdżone przez wszelkie redakcje, a ja nie miałem z nimi jeszcze takiej styczności. Katana była na szczycie mojej listy jakby pojazdów, które muszę przetestować. I teraz zobaczcie. D R siedemset pięćdziesiąt Big, ewentualnie D R osiemset, coś na co poluję i być może prędzej czy później pojawi się w moim garażu. Od zawsze go chciałem. Tuż obok była właśnie Katana. Mniej więcej w tych samych czasach się pojawiły i teraz jak zobaczyłem odświeżoną wersję, serduszko zabiło szybciej. Kolejny motocykl, Hayabusa. No któż nie zna Hayabusy? Pierwszy seryjnie produkowany motocykl, który przekroczył barierę trzystu kilometrów. Chyba że się mylę, to mnie poprawcie. Wracając do D R-ki, jego następcą, tudzież kontynuacją tej serii modelowej jest w mojej opinii pojazd, którym jeździłem, czyli Suzuki dziesięć pięćdziesiąt D E. Nagle okazuje się z tego mojego takiego rozumowania, że marka, która podobno nie ma nic ciekawego w swojej ofercie i tworzy nudne motocykle, ma serię pojazdów, które ja i przypuszczam, nie jestem sam w tych rozważaniach, od których od dawien dawna marzymy i chcemy się przynajmniej przejechać, albo nawet i posiadać. Pewnie nie odkryłem tutaj, wiecie, niczego nadzwyczajnego, ale z kim bym nie rozmawiał o Suzuki, to właśnie zawsze pojawiały się te same zarzuty, że to są motocykle nie, nieinnowacyjne, że są brzydkie, że to, że tamto. Nie widziałem słabych opinii na temat tego, że u, sypią się albo coś w tym stylu. Nic z tej rzeczy. Solidne, konkretne maszyny. A jak się przyjrzeć bliżej, to te, na które czekamy, e, które chcielibyśmy mieć. No.
Jeździłem ostatnio G S X S M tysiąc G T, który ma ten sam silniczek i jakby, e, wydawało mi się, że będą szalenie podobne. A tu wiecie, no inne nadwozie i tyle. Ja pierdykam, nic bardziej mylnego. Jak zwykle troszkę offroadu.
<laughs> Trochę offroadu musi być. Eee, też troszkę specjalnie to zrobiłem, żeby zobaczyć, jak ta kontrola trakcji sobie daje radę. Bo co musicie wiedzieć? Kontrola trakcji w Suzukach działa bardzo fajnie, jak się okazuje. Eee, z uwagi na to, iż pozwala na troszkę zabawy, pozwala troszkę na e, poślizg tylnego koła, na to, żeby ono zabuksowało. Do tego też mm, nie wycina wam w bezczelny sposób em, opcji podniesienia go na gumę. A ten motocykl bardzo łatwo idzie z gazu na gumę, oczywiście, jeszcze jak dojdzie do tych tam e, sześciu tysięcy obrotów, to jest strzał jeszcze jeden taki o, w plecki i czujecie, jak on po prostu chce jechać, jak on chce się napędzać i pędzić przed siebie bez opamiętania. Superancko. O, nie mam paliwa, także spoko. No i cóż, w porównaniu do e, G S X S-a tysiączki, oczywiście silnik bardzo podobnie chodzi, no to tutaj nie ma co się oszukiwać, to jest ta sama jednostka od lat robiona e, praktycznie bez zmian, dochodzą tylko nowe normy emisji spalania, ale mapy, wszystko jest na tyle dopracowane, że tutaj nie ma, wiecie, takich rzeczy, na które często w motocyklach chińskich e, się e, żalimy, nie? Ale jak na Nakeda przystało, czyli motocykl no taki no, trochę na miasto, troszkę poza miasto, trochę na tor, um, to ma kilka takich fajnych rzeczy, które jakoś tak w G S X S-ie nie rzuciły mi się w oczy, ale oczywiście mamy super działający quick shifter, więc zmiana biegów nie jest niczym trudnym. Teraz zobaczcie, jestem na szóstym biegu i na tym szóstym biegu motocykl sobie będzie turlał się dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę, dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę. Dodaję gazu i bez żadnego szarpania on wstaje i jedzie przed siebie. No kurczaki, jest to imponujące jak dla mnie, nawet bardzo. Jest piekielnie elastyczny. Podczas jazdy w mieście, oczywiście kto będzie z szóstki ruszał z tak małej prędkości, no przy jakimś awaryjnym hamowaniu chyba nie będzie to jakieś specjalnie trudne, prawda? E, wydaje mi się. A, tam jest zamknięte, to ja chyba sobie tutaj muszę pojechać. Tak. Poza tą szaloną elastycznością też fajne jest to, jakie mamy tutaj tryby jazdy i tryby kontroli trakcji. I od kontroli trakcji zacznijmy. Mam w tym momencie włączoną ją na pierwszym z pięciu poziomów. Piątka jest oczywiście najbardziej restrykcyjna, jedynka najmniej. Zobaczcie, co się stanie. No dobra, pewnie na kamerze nie było tego jakoś rewelacyjnie widać, ja też się za bardzo pochyliłem na przednie koło. E, <laughs> ale wierzcie mi, e, tam był choropowaty asfalt. Na większości miejskich asfaltów po prostu non-stop ten motocykl mi zrywa przyczepność. Czy w zakręcie, co jest logiczne, ale też i na prostej. A nie daj Boże, będzie troszkę za mokro i jedziecie na mapie A. <laughs> Nie ma bata, on będzie tańczył, ale na tyle e, przewidywalnie, że nie wprawiało mnie to w jakieś e, przerażenie, że tak powiem.
Proszę nie regulować odbiorników, to nie motocykl taki mały, to trochę rider przyduży. Ale nie będę robił z siebie męczennika, mówiąc wam, że jest jakoś tutaj niewygodnie. Nie ma za dużo miejsca oczywiście na nogi, jest bardzo podobnie jak w G T ku, G S X S tysiąc G T w sensie. Ale ta kierownica, jej ustawienie a bardziej mi pasuje i powiem wam szczerze, tak jak będziecie widzieli to na przebitkach, jeździliśmy u boku Benelli pięćset pięćdziesiąt Tornado, gdzie jest to typowy sport i tam czułem się bardzo niekomfortowo, a zwłaszcza jak usiadłem sobie na niego bezpośrednio po nim, po benku i nagle okazało się, że to nie jest taki mały motocykl, jest fajny, to siedzenie jest ciekawie zaprojektowane, tutaj ten element jest tak podniesiony do góry. W związku z powyższym, nawet jeśli kanapa was zsuwa, to zsuwa was na mięciutki element, a nie gniecie wiadomo którą część ciała. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale to jest chyba lampa, która pochodzi żywcem z V-Stroma. Archaicznie wyglądający zegar e, oczywiście bardzo pasuje do tej maszyny. Przyczepiłbym się do tego, że w ostrym słońcu kiepsko widoczny, przynajmniej jak dla mnie, chyba że czegoś nie wiem jak ustawić i przestawić, ale e, troszkę tutaj było to niekonsekwentne, natomiast jest też naćkane informacji, mamy wszystko, co jest nam potrzebne, e, ale nie wiem, jakoś tak wydawało mi się, że zbyt mało widoczne. Ciekawe miejsce na kluczyk, ten zadupek z tymi takimi lotkami rozłożystymi. Fajnie to wygląda, lampa świetnie wygląda. Ogólnie ten motocykl w trakcie jazdy, co mam nadzieję w miarę te zdjęcia, które zrobiłem, będą oddawały, w trakcie jazdy on wygląda obłędnie. Taki zawsze w natarciu nastawiony na zapindalanie, mówiąc krótko. Bardzo dynamiczna stylistyka, mimo że właśnie jest bardzo mocno osadzona w latach późnych osiemdziesiątych, wczesnych dziewięćdziesiątych. Fajne te, te łezki, nisko schowane kierunkowskazy, troszkę takie narażone na ewentualne uszkodzenia w pierwszej kolejności, wręcz za mocno wystają moim zdaniem. A tutaj już są, wiecie, schowane ładnie, no i ten wydech.
Siadacie na niego i czujecie, że jest to dość spory, ciężki motocykl, ale wystarczy odpalić, odwinąć manetę, robi się bardzo leciutki. I tak jak katana, w sensie, że broń jest prawdziwie ostra dopiero w rękach odpowiednio wytrenowanego użytkownika, tak samo i Suzuki może być narzędziem świetnej zabawy, pod warunkiem, że troszkę się z nią oswoicie. I <laughs> no na pewno nie jest to pojazd na pierwszy motocykl e, przewidziany, tylko już dla bardziej doświadczonych jeźdźców. To jest jedna z tych maszyn, które widziałbym w tym idealnym garażu. Może zostać w oczy, jako taki wszędołaz do zabawy, to do jazdy na co dzień i coś na dłuższe odcinki. Jeszcze szukam. To tyle. Spadam, bo zimno. Dajcie znać, co o nim sądzicie. Napiszcie w komentarzach. Nawet tak taktycznie po prostu, żeby był komentarz dla zasięgów. Dzięki po raz kolejny za oglądanie. Do następnego. Cześć. A może chcecie coś, jakąś konkretną maszynę zobaczyć w pierwszej kolejności? Dajcie znać też.